Od najdawniejszych czasów, we wszystkich kulturach, na co dzień i w podniosłych momentach człowiekowi towarzyszy muzyka. Co o muzyce może powiedzieć królowa nauk, matematyka? Ogromne bogactwo muzyki różnych kultur przetrwało przez wieki dzięki tradycji ustnej. Z czasem powstała jednak potrzeba ustalenia i ujednolicenia sposobu jej zapisu. Dało to początek rozwojowi notacji muzycznej. Zapis, który jest dziś w kulturze europejskiej powszechnie używany, odpowiada na potrzeby tzw. systemu równomiernie temperowanego, obowiązującego w muzyce europejskiej między XVII a XIX wiekiem. Aby opisać ten system, zdefiniujmy najpierw, czym jest interwał zwany oktawą. Mówimy, że drugi dźwięk jest wyższy od pierwszego właśnie o oktawę, jeśli jego częstotliwość jest dwa razy większa. System równomiernie temperowany polega na podziale oktawy na 12 takich samych interwałów, półtonów. Poszczególne dźwięki zdefiniowane przez taki podział odpowiadają nutom na pięciolinii, a każda nuta ma swoją nazwę. Gdy mamy już skonstruowany w ten sposób półton, kolejne interwały definiujemy poprzez określenie liczby sumowanych półtonów. Na przykład interwał odpowiadający sumie dwóch półtonów to po prostu taki, który opisuje nam różnicę wysokości pomiędzy ustalonym dźwiękiem początkowym a dźwiękiem powstałym poprzez dwukrotne podwyższenie tego dźwięku o półton. I tak na przykład kwarta czysta to suma 5 półtonów, a kwinta czysta to 7 półtonów. Muzyka zazwyczaj wykorzystuje o wiele większą liczbę dźwięków niż tych 12, które mieszczą się w odległości oktawy. Chcąc opisać pozostałe dźwięki, możemy dowolnie rozszerzyć naszą dwunastodźwiękową skalę, pamiętając jednak o pewnej ważnej zasadzie. Otóż każde dwa dźwięki odległe o oktawę mają przypisaną tę samą nutę. Posłuchajmy. To C, to C i to C to w naszym systemie ta sama nuta, mimo że w rzeczywistości odpowiada różnym wysokościom dźwięków. Możemy na tej podstawie zdefiniować funkcję matematyczną, która dźwiękom będzie przyporządkowywać nuty. Zauważmy, że taka funkcja nie będzie różnowartościowa, jeśli dziedziną będzie zbiór więcej niż 12 dźwięków. Czy istnieją inne systemy? W VI wieku przed naszą erą Pitagorejczycy szukali harmonii wszechświata w liczbach. Poszukiwania doprowadziły ich do wniosku, że to muzyka jest najlepszym świadectwem istnienia matematycznej harmonii świata. Wydobywając dźwięki z monochordu, instrumentu posiadającego jedną strunę, zauważyli, że najbardziej harmonijne współbrzmienia można opisać za pomocą prostych proporcji związanych podziałem struny w miejscu, w którym jest skracana, na przykład poprzez przyciśnięcie palcem. W systemie pitagorejskim oktawa odpowiada więc proporcji 1 do 1, kwinta 2 do 1, a kwarta 3 do 1.
Oba przedstawione systemy pasują do siebie bardzo dobrze. Istnieją jednak niewielkie różnice, które skutkują m.in. tym, że tak trudno jest nastroić fortepian. Ucho ludzkie dąży bowiem do strojenia, do pitagorejskich kwart i kwint, co stwarza problem przy dopasowywaniu pozostałych interwałów do systemu równomiernie temperowanego. Nowożytna notacja, o której wspominaliśmy wcześniej, opisuje również rytm w utworze, czyli relację między czasem trwania poszczególnych dźwięków. Bazuje przy tym na podstawowej zasadzie budowania rytmu polegającej na podziale tzw. wartości rytmicznej na dwie krótsze o tym samym czasie trwania. Tak więc cała nuta dzieli się na dwie półnuty, półnuta dzieli się na dwie ćwierćnuty i tak dalej. W praktyce nie stosuje się wartości drobniejszych niż 128. Jak widać, cały system opiera się na potęgach dwójki. Można jednak wprowadzać bardziej złożone grupy rytmiczne, np. triole lub kwintole. Kropka przy nucie zwiększa czas trwania o połowę. Jaką częścią całej nuty jest wobec tego ćwierćnuta z kropką? Przyjrzyjcie się pokazanemu działaniu. Za pomocą wartości rytmicznych oraz metrum i podziałów taktowych, które porządkują strukturę rytmiczną, można dobrze przybliżyć dowolny rytm. Ciekawe przykłady zastosowania matematyki możemy zaobserwować w strukturach muzycznych takich jak fuga, kanon czy ostinato. Fuga to forma muzyczna powstała w baroku. Polega na prezentacji głównej melodii zwanej tematem, a następnie na wprowadzaniu w kolejnych głosach, np. instrumentach w zespole, tematu i różnych jego przetworzeń. Te przetworzenia to na przykład inwersja, odwrotny kierunek linii melodycznej, rak, czyli prezentacja tematu od końca, augmentacja, wydłużenie czasu trwania każdego dźwięku oraz diminucja, skrócenie trwania każdego dźwięku melodii.
Zauważmy, że gdy potraktujemy zapis linii melodycznej jako strukturę geometryczną, inwersja i rak będą odpowiadały odpowiednio symetrii względem poziomu, symetrii względem pionu. Jeśli potraktujemy czas trwania poszczególnych nut jako punkty na osi liczbowej, to augmentacja i dyminucja będą odpowiadały odpowiednio jednokładności o skali większej co do modułu od jedynki, jednokładności o skali mniejszej co do modułu od jedynki. Podobnie ścisłą strukturę ma dodekafonia, technika kompozytorska stworzona przez austriackiego kompozytora Arnolda Schönberga na początku XX wieku. System Schönberga opierał się na tworzeniu dwunastodźwiękowych ciągów, tzw. schematów serii, w których każdy dźwięk występował dokładnie raz. Łatwo policzyć, że wszystkich możliwych serii jest aż 12 silnia, czyli aż 479 milionów 1600. Po stworzeniu serii kompozytor zabierał się za pracę nad utworem, stosując przekształcenia schematu serii podobne do tych, które stosuje się przy komponowaniu fugi, czyli inwersję, raka, a także raka inwersji, czyli z matematycznego punktu widzenia złożenia dwóch symetrii. Jak matematyka może się przydać przy analizie harmonii utworu? Mówiliśmy już o melodii i o rytmie, warto więc wspomnieć też o harmonii. W skrócie można powiedzieć, że poprzez harmonię rozumiemy ciągi akordów, czyli zestawów kilku dźwięków, które brzmią jednocześnie w danej chwili. Jeśli chcemy być bardziej precyzyjni, musimy dodać, że dźwięki te nie są dobierane dowolnie, ale według pewnych zasad, które zapewniają nam przyjemne dla ucha brzmienie. Jednym z interwałów, który zapewnia takie przyjemne brzmienie, jest tercja, czyli suma trzech lub czterech półtonów. Podstawową zasadą tworzenia akordów jest więc budowa tercjowa, co oznacza, że każdy kolejny dźwięk znajdujemy o tercję wyżej od poprzedniego. W harmonii najważniejszą rolę odgrywają trójdźwięki, czyli trzydźwiękowe akordy o budowie tercjowej. Trójdźwięki zbudowane z dźwięków konkretnej gamy, np. C-dur, możemy opisać jako tak zwane funkcje harmoniczne, które odgrywają określoną rolę w tonacji utworu. Z matematycznego punktu widzenia można powiedzieć, że mamy do czynienia z funkcją, której dziedziną są wszystkie trójdźwięki zbudowane z dźwięków gamy C-dur, a zbiorem wartości funkcje harmoniczne, z których najważniejsze to tonika, subdominanta i dominanta. Analiza harmonii polega jednak nie tylko na przypisywaniu akordom ich funkcji harmonicznych, ale także na opisywaniu ścisłych reguł łączenia następujących po sobie akordów. Jednym z ciekawszych sposobów analizy harmonii jest tak zwana teoria neorimanowska, która za pomocą siatki trójkątnej opisuje zależności pomiędzy trójdźwiękami. Każdy trójkąt odpowiada tu trójdźwiękowi, a każdy jego wierzchołek jednemu dźwiękowi.
Zauważmy, że trójkąty o wspólnym boku odpowiadają dwóm akordom różniącym się tylko jednym dźwiękiem. Jeśli zdefiniujemy teraz trzy przekształcenia odpowiadające symetrii względem kolejnych boków trójkąta, to relacje między dowolnymi dwoma trójkątami i odpowiadającymi im trójdźwiękami będziemy mogli opisać jako złożenia tych przekształceń. Po uważnej obserwacji możemy stwierdzić, że siatka trójdźwięków jest cykliczna. Idąc w każdym z trzech kierunków, w pewnym momencie wrócimy do tego samego dźwięku. Jeśli więc skleimy ze sobą końce linii, powstanie nam torus. Któż więc teraz nie zgodzi się ze stwierdzeniem Leibniza, który powiedział, że muzyka jest przyjemnością, jakiej dusza ludzka doświadcza przez liczenie, nie zdając sobie sprawy, że ma do czynienia z liczeniem.